Witajcie, z tej strony Wiktorii. Właśnie dziś jedziemy na motory. Nie, na rowery. Yy, jedziemy właśnie dziś na Wisłę. No, no, na Wawel może.
Może na Wawel pojedziemy, co? Dokładnie.
No,
No to jedziemy na Wawel, siemanko wszystkim i nagramy to na pewno dla was dzisiaj. Jak będzie.
tak.
Zobaczymy, czy dojedziesz, bo to jest daleko, dwadzieścia kilometrów.
Mało.
No to...
Mało, mega mało, tata. Ja w jeden dzień przyjechałem dwa, no, na liczniku miałem na rowerze samy, tata.
Hmm. No a jakie masz światło?
Zielona.
No to zielone to przejeżdżamy. I w lewo.
Ale
Wiktor, widzisz to osiedle tutaj? Tego molocha? <laughs> To tutaj jest jedno z najbardziej zaludnionych miejsc w Europie.
zamówiony.
Tak.
Dlaczego?
No takie zrobili osiedle. Dziecko. Wielkie. Ale to byśmy musieli tam wjechać, żeby to osiedle e, pokazać całe. Ale mieszkanie na mieszkaniu, patrz, teraz widać. Ciekawe, czy kamerka nam. Chciałbyś mieszkać na takim wielkim osiedlu?
My mamy najlepsze osiedle.
Najlepsze mamy na świecie? <laughs>
Tak, tata jedź na ścieżkę rowerową.
Dobra. Dobre, tata wybrał osiedle do mieszkania? No to dobrze.
Bo to pani francuski.
Tak. No. Po co tam byłeś na Tauron Arenie? Wyście tam mieli chyba też jakieś zajęcia sportowe, Wiktor.
Tak. W szkole
W przedszkolu? Co? Jedź tam, no. I co tam robiliście?
no, no, różne rzeczy.
Ja chyba tam raz byłem i w piłkę graliście. W lewo!
Będziemy tak jechać, tak lata?
Tak.
Co?
Wiktor, zwolnij.
Cały czas prosto będzie?
Tak. O Jezu, jaka góra. Ach, czekaj. Siema. My sobie zrobiliśmy mały przystanek. Za nami jest Wisła. Tylko przejechaliśmy czternaście kilometrów i do może Smoka Wawelskiego jeszcze pokażemy, co?
Mhm.
Co ty na to?
No, no.
A potem pójdziemy na Wawel, zobaczymy i pokażemy wam, jak wygląda krakowski rynek. Bo zawsze jest dużo ludzi pod kościołem mariackim i wszędzie, a teraz chyba pustko, pustkami świeci. Nie wiem, synu. Byłeś czy nie byłeś ostatnio, a ty lubisz. Gołębie mogą być twoje ulubione.
No, ja lubię tylko je gonić.
<laughs> Tylko je gonić? No to zobaczymy, to czekajcie. No jedź pierwszy. Uważaj tam na zakręcie. Na inny rower. Nie. Tutaj jak był tata mały, to przychodził z psem, jak miał.
Naprawdę?
Tak. Na spacery.
Ja pamiętam, jak tu przychodziłem z babcią.
Z babcią, tak?
I żonką.
No.
Tak chłopiec chyba, tak.
Łabądź, no.
Wałam będzie.
A tu będzie dużo łabędzi, bo ludzie pewnie karmią. O, patrz jak tam psy biegają fajnie.
W werkach się chyba bawią.
W B. Aha.
To, a, pociąg.
Chodź.
Ło.
Dobra, dawaj, jedziemy.
Na dół?
Tak, znowu pod mostem i do góry.
Nie ma tego.
Proszę?
Nie ma tego rowerowe.
Nie, to jest tylko dla rowerów.
Tylko?
Na dole jest dla ludzi ścieżka, a to jest tylko dla rowerów.
O, to fajnie.
Ale jestem ciekaw, jak ten rynek wygląda. Nie, nie po kałuży. No.
Nie widziałeś?
No widzę, że zaraz kurtkę z tyłu będziesz miał, bo błotników nie masz mokrą. A my tutaj byliśmy na tym młynie. Pamiętam, mamy chyba nawet odcinek na YouTubie.
Tak, ale okropny był.
<laughs> Nubski?
Myślałem, że to
Jak w Energylandii, prawda?
A ten balon to już jest.
No a wysoko jest. Ciekawe, powiem ci, że nigdy nie latałem Wawelem. Kurde, mam nadzieję, że coś ciepłego się napijemy gdzieś.
Ej, kot!
<laughs> Kot na, na smyczy.
Co?
Na smyczy. <laughs> Jest i Wawel, synu. A smok jest tam, powinien być. Znaczy powinien być. Wiem, gdzie jest smok. Tak? Co? Zmęczony trochę?
Jadę teraz.
Nie, bo spadniesz i sobie coś zrobisz.
Ty jesteś ciągle
O, można na Wawel wyjść.
Nie no, ja tam nie jadę.
Nie, jedziemy na rynek. Duży smok czy mały?
Mały się jedzie.
Nie zieje. To on jest jakoś na aplikację teraz zrobiony. Dawaj w prawo i na rynek. Ho. No jedź przede mną, bo tak mi ciężko ciebie patrzeć. Prosto jedziesz, tylko powoli. Pod Adasiem Mickiewiczem, proszę. Mariacki. Dawaj przede mną, synol.
Ej, skręcamy tu, nie?
Tak. Tam, gdzie zawsze idziemy, pod fontannę. Ale nie goń rowerem, chodź.
Tutaj masz łapkę, tata.
Dobra. Dojechaliśmy, co?
No.
Na rynek. Proszę. Masz trochę, ty może ponagrywasz też.
No. Dobra, dojechaliśmy właśnie. No, wreszcie dojechaliśmy. E! Okej. Okay. Właśnie dojechaliśmy. Tutaj patrzcie. Tutaj. Tutaj właśnie. No i co? Gołębie. Gołębie wszystkie odleciały. Ja na pewno ich nie, nie płoszyłem. No i co? Takie życie, nie? <laughs> Tak, jedziemy jakieś mot- motory.
Jedziemy myć rowery, co? <laughs> Rowery. Bo mam brudny rower. Patrz, ty masz czysty.
Nie.
A patrz na mój. Cały z błota.
Uwaga!
No i zrobiliśmy w sumie dwadzieścia kilometrów. O, Wiktor w swoim żywiole.
Tak się właśnie goni gołębia.
I tyle. Mam. Hejnał. Chodź, staniemy na hejnał. Tam jest pan z trąbką.
Nie.
Nie widać go. Daj. No, prosto. Wiktor się ściga z tramwajem. Uważaj na końcu!
Jedź, jedź.
Gdzie teraz tata?
Prosto. Do dziadków idziemy odwiedzić ich.
To pani mi pokazała kciuka.
Tak? Babci samochód stoi.
Ale szybciej niż autem. Tata. Tam autem trzeba jeszcze tam jechać. Babcia! Woda!
<laughs> Babcio! O, masakra. Ej, nagrać. Nagramy, jak jedziemy windą. <laughs>
No pomieściliśmy się ważne.
Zimno ci?
Trochę
Przerwał dziadku. Yo, yo, my jesteśmy znowu po, po roso...
No! Ej, tata, wziąłeś to?
Tak.
Zapinałem, dobra.
Jesteśmy po, roso... po rosołku u dziadków, tak? A teraz jedziemy do prababci.
Tak, no.
<laughs> Ale jeszcze zobaczycie, jak będziemy myli rowery, bo mój rower wygląda tragicznie na myjni.
Ale tutaj mega się fajnie jedzie, ale tutaj już będzie ten światło, ale na razie
Czekaj, zdążymy może. Dawaj, przyspieszmy. Dawaj ogień! Jesteśmy. I w lewo dawaj może.
Jo, właśnie mamy za sobą trzydzieści.
Albo czy czekamy, czekamy. trzydzieści sześć kilometrów zrobionych. Jesteśmy na myjni. Co będziesz mył teraz rowery, tak?
jamy jest, ci, no.
Ty myjesz? Ja nagrywam, tak?
Tak.
Także trzydzieści sześć kilometrów za nami, umyjemy sobie rowerki.
Cały czas pod górę.
Cały czas pod górę w tą stronę był.
Żadnej przerwy! Powiedziałem, tata, stajmy, a powiedziałem, dobra, już nie.
<laughs> Teraz czekamy sobie na myjnię, tylko aż się umyje i, i wracamy do jeszcze prababci, mamy po drodze. Dobra, ogień! Ale coś słabe to ci, o!
Dwa. O. Hej. Dwa.
Dokładnie pod spodem właśnie. Schodzi?
Nie, nie!
Daj może ja trochę teraz, a potem ci dam jeszcze.
Jasne! Właśnie przyjechaliśmy tutaj na stację.
Całą kamerę zamazałeś! O już! Sorry za mojego tatę. Tata jest po prostu taki słaby.
Wiktor, bo będziemy mokrzy, a jest środek zimy. O, karetka. Betonowa dżungla! <laughs> Synu, niektórzy jeżdżą po lasach, a my jeździmy po betonowej dżungli.
Co tam?
To też taki las. Tylko zamiast drzew są bloki. <laughs> Mama zaparkowała. Jest? Nie, to nie Mitsubishi chyba. Aha, a jest, no. A nie ta klatka, ziom. Yo, yo, jest challenge, tak? Wyjeżdżamy od babci i próbujemy do domu przed mamą dojechać. Mama jedzie autem. W prawo. Tak jest. No to pędzimy do domu już. Jeszcze nam zostanie tylko nasmarować łańcuchy. Po myciu.
No właśnie, słuchajcie. Yy, dojechaliśmy no, do domu z tatą. Tak, zrobiliśmy, wygraliśmy z mamą wyścig, yy, bo, bo mama była ten autem, a my wygraliśmy. Jechaliśmy naprawdę szybko i słuchajcie, było bardzo fajnie, nie? Dlatego, że teraz sobie mogę pograć, ale se pogram. No to słuchajcie, tata,
Tak. Yo, do następnego. Nie zapomnijcie słupka i łapki zostawić.
pa! Właśnie, nie zapomnijcie.